Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dzisiaj szybki filmik, bez kawału. Moi kochani, jestem już na drugim przeglądzie ponad dwuletni, nie, dwuletni, nie ponad, dwuletni kocioł, e, kompakt. Byłem tutaj na uruchomieniu tego kotła, na chwilę obecną jestem na przeglądzie. Dom nowy, sto dwadzieścia metrów kwadratowych. Ile nam przepalił przez dwa lata? Proszę, cztery tony dziewięćset osiemdziesiąt cztery kilo. W tym jest grzana ciepła woda użytkowa. O, ten zbiornik dwieście litrów, galmeta. E, uważam, że to jest naprawdę świetny wynik. Temperatura w domu utrzymywana około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Z tego, co ja widziałem na termostacie, jak jest zadana, jak rozmawiałem z użytkownikami, to temperatura jest między dwadzieścia dwa a dwadzieścia trzy, więc no tak to różnie, ten jeden stopień, no ale to jest fakt, jest faktem, dwie i pół tony na cały rok. To jest naprawdę świetny wynik. <coughs> Dom jest bardzo mocno narażony na wiatry. On tutaj nie jest nigdzie dookoła w jakikolwiek sposób otoczony drzewami. Jest na powierzchni otwartej, więc dobra izolacja budynku, nowa instalacja, dobrze zrobiona. Hydraulik tutaj też był, e, fajny. Pierwszy raz go <laughs> widziałem na oczy, ale zrobił to świetnie. Wszystko działa, mm, nie ma żadnych większych problemów. Nie było póki co żadnej awarii. Ma-, miejmy nadzieję, że tak dalej będzie. A dla mnie, moi drodzy, suba, lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!